Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak może widzicie albo nie widzicie, ten odcinek będzie z mojego tak jakby głównego konta, chociaż na tym koncie, na którym nagrywam większość odcinków i były do tej pory z tego konta, to właśnie to chcę wyprzedzić to konto. Tutaj nie mam karnetu na przykład, ale jak może widzieliście w tym odcinku, co dzisiaj zrobiłem, o, można przyłączyć, to biorę. Jak widzieliście może w tym odcinku, poprzednim, nie poprzednim, bo już dzisiaj dwa były, w tym pierwszym dzisiaj, tak jakby, otworzyłem na tym koncie legendarnego Stardropa i wydropiłem Otisa. Nie wiem, nigdy go nie miałem na żadnym koncie, nigdy nim nie grałem, więc zobaczymy, jak będzie. Spróbujmy solo, bo w sumie ten, zobaczymy, jak nim będzie się grało. Z legendarnego Stardropa, tylko za darmo. Jak jeszcze nie odebraliście, to polecam odebrać. Na tamtym koncie dropnąłem niestety Star Power, no ale na tym Otisa, więc w sumie całkiem, całkiem nieźle. Ty, sporo zadaje bardzo. Się biją. Okej. Dobra, łatwo. Ty, no ten Otis jest mocny, to na nim dzisiaj powbijamy pucharki. Myślę, że od czasu do czasu... Jezus, tu nie da się przejść. Od czasu do czasu na tym koncie też będę robił odcinki. No bo myślę, że to też będzie ciekawe, że na dwóch kontach, że nie tylko na tym jednym ciągle. Ale to ten, na tamtym koncie będą głównie, ale na tym koncie też będą się pojawiały co jakiś czas. A co to? Aha, że nie może strzelać. No okej. No to... No i będą też na tym koncie odcinki, tak jak właśnie teraz. No i let's go. Ty, jaka fajna emotka Otis ma. Dobra, lecimy dalej. Dużo misji robię naraz. Więc lecimy, albo nie, chwilę. Bo star dropy, no właśnie. Dlatego. Hop. Jak ja dawno na tym koncie nie grałem. Ale na pewno teraz będą częściej odcinki z tego konta. Znaczy z tamtego też będą, ale z tego będą trochę częściej. Ja nie mogę, ja miałem najwięcej, ile pucharków? 16 452. Ale to nie dlatego, że aż tyle spadłem, tylko znaczy spadłem tak jakby, no bo skończyła się Liga Mocy i pucharki szły... Oj, zapomniałem wyłączyć powiadomień. Dobra, no i pucharki spadły. Dobra, szybko. Mamy gierkę, dobra. To jest... Co to za zadymiarz?
To jest Piper? Nie, to była Mandy! Ale dziwny skin jakiś, ale Otis ją porobił. Dobra, od tej strony trzeba iść. A on ma ciekawe strzały dosyć. Dobra, Otis jest całkiem dobry, więc sobie na nim powbijamy jakąś rangę fajną, myślę. Bo jak już mówiłem w sumie chyba, że planuję częściej grać na tym koncie. Jak to jest, że jak jest ta Rosa i ona mnie podjedzie na blisko, hop, i nie może strzelać, ha, nie może strzelać. <laughs> No to łatwo. Fajny ten Otis. No to będą częściej na pewno odcinki na tym koncie. Nie wiem po co w sumie to powtarzam ciągle. Ale fajnie sobie pogram, bo dawno w sumie na nim nie grałem. Na tym... O Jezus, ulta wrzuciłem. Nie grałem dawno na tym koncie. No to powbijam. Aha, okej. Nie, może widzieliście te pierwsze odcinki, gdzie pokazywałem wam to konto, ale może nie. To wam pokażę zaraz. O, 1000 monet. Super. To Otisa sobie ulepszamy. Okej. Mamy Otisa. O, tutaj nie wiem, czy widzieliście moje konto, ale na nim mam najwięcej pucharków mam na tym. Na Bullu, ale chyba to już nawet mniej niż mam teraz na Spike'u. No tak, bo na Spike'u mam 669 na tym innym koncie. A tutaj wziąłem Kruka, a nie Spike'a. A moim zdaniem Spike jest lepszy, jak teraz już właśnie mam. Ale jest ten Kruk na 17 randze. No najwięcej mam na Bullu, później Edgar, Szelka, wszystko spadło po lidze mocy, Kieł i tak dalej. No okej, no to gramy tym Otisem sobie, wbijamy na nim pucharki i ten odcinek też nie będzie jakiś zbyt długi, jakiś bardzo długi, ale może, ale to jeszcze zobaczę, jeszcze jeden będzie, ale to zobaczę jeszcze, bo nie wiem do końca, bo może jeszcze nagram, ale może nie. Muszę zobaczyć, czy będę miał czas, ale myślę, że będę. Więc może będzie jeszcze jeden odcinek dzisiaj. Bo w sumie mi się jest niedziela. No to szkoły nie ma, no to też w sumie... Znaczy mam co robić, no ale mniej dużo. Więc w sumie czemu by nie nagrać? Tutaj Sandy jest, a już nie ma. Jest Szelka, też nie ma, okej. Ciekawe, czy ma Star Power? Nie ma. No w sumie jak ja mam piątą moc, nie tam którąś tam moc, chyba inni też nie mają. A fajnie, że tego Otisa wydropiłem. Mega dobry jest. Hup. Ale do mnie przyszedł elegancko. I szukamy.
Jakiegoś gościa. A, nie żyje. Ja zabiłem. Okej. W burzy może zginął. Jest misja. Za ile level jest? A, kolejny levelik. I to dwa. Star drop i nic nie ma. Ale 1000, znaczy 1100 kredytów. A tutaj mam mało gemów w porównaniu do tamtego konta, co mam 90 klub. Aha, 69 nowych za wiadomości. Tu ktoś grał Mega Świnkę? Grali trochę. Okej. Ja teraz sobie gram. Dobra, jedna wygrana będzie następny ten. Następna ranga. Znaczy star dropy. No i w sumie ranga też. Jejku, wczoraj grałem, a wczoraj zagrałem kilka gierek w sumie. Ty. Git. Tu 5, dobra, nieważne. No to gramy i zobaczymy, jak będzie na tym koncie. Dobra, mamy tutaj kolejną gierkę. Nie wiem w sumie, co powiedzieć, więc, ale gramy tym Otisem. Mam tutaj hop, kolejne. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to konto założyłem tak, że moi wszyscy koledzy grali w Brawl Stars. No ja też chciałem, się zapytałem taty, on się zgodził i nie wiedziałem, jak się nazwać, byle co nacisnąłem. No i wyszło Eros, no i okej, no i tak mi zostało. Mam tu 16 tysięcy pucharków, ale kiedyś ten... Okej. Pamiętam, jak te miały odchodzić skrzynki i to, że w Alei Pucharków są postacie. Więc na przykład jakbym nie był na przykład 8 tysięcy, bym miał EMS, ale akurat biłem 10 tysięcy pucharków, jak to odchodziło i akurat Stu zgarnąłem wtedy. Dobra. Tu tego sama lecę. Aha, dobra, ja nie wiedziałem, gdzie on jest. A nie chciałem też, żeby podszedł na blisko, bo też mogłoby być, chociaż dużo zadaje ten Otis, ale wiadomo, mogłoby być niezbyt kolorowo. Okej, łatwo. Mamy wygraną. Kolejna misja, dobra. Dropy, bardzo rzadki. 50 błyskotek i bardzo rzadki. 30 kredytów, ty, nieźle. Lecimy tego Larry'ego i Lauriego, to odblokujemy. Dobra, wracam. Uuu, ile tych leveli, star dropy. Star drop 1, 10 gemów i kolejny star drop rzadki. <laughs> Dobra, lecimy.
Z powrotem wracamy do gry. Chociaż trochę wbić pucharków dużo. Na przykład takie 20 tysięcy, czemu by nie? Myślę, że odcinki będą trochę częściej, może nawet dużo częściej z tego kanału. Co ten? Znaczy tak na zmianę, może dwa z tamtego albo dwa z tego będą. No wiadomo, bo na tamtym koncie też chcę powbijać pucharki. Na tamtym koncie chciałbym wyprzedzić to konto, ale jak w sumie też będę grał na tym koncie, to ciężko będzie wyprzedzić to konto w sumie. To myślę, że może nie wyprzedzić, ale też tam na przykład niektóre wybory typu, że wziąłem kruka, a nie Spike'a, to tam sobie Spike'iem pogram, tu na przykład innymi postaciami. Tak po prostu dwa konta naraz, ale też żeby nie były nieaktywne, tak jakby. Więc na dwóch będę grać. Albo grać chyba się mówi. Chłop. A na tym koncie mam dużo tych skinów, których już nie da się mieć. Oj, dużo nawet, bo ja grałem nie od początku gry, ale chyba to było, jak jeszcze, nie wiem czy pamiętacie, ale jak jeszcze nie było w ogóle karnetów nawet, tylko te skrzynki za te tokeny takie były. To już wtedy grałem, pamiętam. To było dziwne, bo jak grałeś w trójki, to miałeś tylko 5 pucharków, coś takiego było. Teraz masz 8, znaczy zależy od rangi, no wiadomo, no ale i tak to trochę dziwne. Dobra, tu w tą Pam rzucę ulta. Nie, odeszła, ale dobra, porobię ją. Na przykład teraz. No i mamy kolejną gierkę wygraną. Kolejna misja. Kolejne pucharki, kolejny poziom. 1000 punktów mocy, to git, bo tutaj zawsze mało miałem. O, chwila, chwila. Zobaczę, jakie tu gadżety. Następna rozgwiazda zostanie na ziemi, jeśli nie trafi wroga, czekając w bezruchu, aż zbliży się do niej wróg. Ok, a tu przy następnym ataku Otis wystrzeliwuje ogromną atramentową kulę, która tworzy kałużę, zadając... Nie, to myślę, że będzie dobre. To biorę ten gadżet i mogę wam pokazać, a jakie Otis ma skiny, jakieś ma fajne. Ten średni, ten lepszy, ale dużo droższy. Mogę wam pokazać te skiny, które są rzadkie. To tu ten nie można chyba już zdobyć. Też na pewno pamiętam, że było ten ból właśnie, ale mam ten, dla mnie jest lepszy skin. Nie wiem, Colt był? Nie, nie Colt jakiś. Jeszcze jakiegoś miałem, ale już nie pamiętam. Może ten, chyba ten Święty Mikołaj. Znaczy Mikołaj, nie wiem w sumie do końca nie... Ale nie, klasyczny Dynamike chyba. Nie wiem, nie pamiętam, ale dobra, nieważne. Nieważne, gramy tym sobie. Ty, mogę kupić jakiegoś skina. To może kupimy jeszcze. Może kupimy.
Tylko chcę coś sprawdzić szybko. 10 minut temu. Dobra, to zaraz będę kończyć, bo ja chcę jeszcze jeden odcinek, tak trochę bez sensu robić dwa długie. Ale zobaczę z rzadkich. Dużo mam z rzadkich skinów. 18, ale połowy nie mogę. Ten mi się nie podoba, ten też nie, goblin nie. To też nie. Tą tarę. Nie, nie. Tu mam, tu mam. To też mi się aż tak nie podoba. To mam. To też nie. Kiełek mam. Nie no, nie mogę nic kupić fajnego. Nie, trujący, chociaż Cordelius jest fajny. O właśnie, Cordelius, ty. Może Cordeliusem pogramy, bo on jest mega dobry, tylko trzeba go ulepszyć, bo na 8 mocy ten gadżet jest lepszy, a ja mam ten. Ach, no dobra, trudno. To pograjmy Cordeliusem, on też jest dobry. A nie, przecież ja miałem... Dobra, to ostatnią gierkę tu i w następnym odcinku, który będzie... O, gość ma na Charlie złoto 3 ten search. W następnym odcinku, który będzie prawdopodobnie dzisiaj, pogram jeszcze dalej. Może 20 rangę wbijemy na tym Cordeliusie. No wiadomo, bym chciał ten drugi gadżet, bo lepszy jest chyba. Przynajmniej tam jak oglądałem tych najlepszych, jednych z lepszych graczy, na przykład no Hyra, wiadomo, i takie tam co nie? No to oni wszyscy mieli ten drugi gadżet. Dobra, dostał. Nie może strzelać? Nie! Ja jak coś Cordeliusem najlepszy nie jestem. No ale dobra, to muszę ten jeszcze przećwiczyć, wiadomo. No ale to nim będziemy grać w następnym odcinku, który będzie zaraz. Ale w tym odcinku jeszcze kupimy skina do Cordeliusa, bo też jest całkiem fajny, więc czemu by go nie kupić? Trujący Cordelius, ten zwykły jest fajny, ale ten też. No, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Następny będzie w sumie też dzisiaj. No więc no nic. No to wszystko w dzisiejszym odcinku. Cześć!